Siemano! Dzisiaj będzie Mystery Box. Odcinałam już go sobie, tylko przy tym mały problem techniczny słaby. Więc zabieramy się za pierwsze. Oczka. Fajne oczka takie. Pomponiki. Styropianowe kulki. Nie wiem, jak to się nazywa, zapomniałam, ale fajne. Patyczki. Jakieś patyczki gumowe, takie mięciusie. Jeszcze parę rzeczy, ale wam nie pokażę. Tutaj mam takie nitki. Takie naklejeczki. Fajne. Nie powiem. Moment, moment. Tutaj mam brokacik. Coś jeszcze z takiej rzeczy zostało? Nie, a tu mam papier, który już też ten był. A to miał być tylko taki odcinek, więc do zobaczonka w następnym. Bye! Moment, bye.